Oto gajlardia, która się odrodziła jak Feniks. Te gajlardie były ścinane bardzo zdecydowanie, bo po prostu zdechły. Były kupione w tym roku jako kwitnące, posadzone i prosto od ogrodnika, no było ok, póki było mokro, a potem jak deszcz przestał padać, no to one po prostu zdechły. No ja je obcięłam, nagrywałam filmik, jak je cięłam. No i teraz, no dostały tam troszeczkę nawozu, trochę wody. No i proszę, i cieszymy, cieszymy, cieszymy się bardzo. To taka mała aktualizacja. O, jeszcze jaki potencjał tutaj jest. O, a to są gajlardie z nasionka. No ja popełniłam błąd, bo po prostu posadziłam je i pozwoliłam im sobie rosnąć. No i ona taka się wysoka zrobiła, długa i się położyła. No w przyszłym roku to już będę wiedziała, że to trzeba ściąć, uciąć, żeby ona się rozkrzewiła. No ale ona sobie tak leży, no niech sobie leży. Ma kwiatuszki, ma kwiatuszki. Będzie ładnie, będzie. A w przyszłym roku naprawię błąd. Te też się trochę powyciągały. No nie takie było założenie, to jest front rabaty, więc ja chciałam, żeby one były trochę niższe, ale są trochę wyższe. A dobrze, że są w ogóle, no nie?